Bosch to międzynarodowy koncern o ponad 125-letniej historii i marka znana na całym świecie. Grupa Bosch jest wiodącym dostawcą technologii i usług w skali globalnej, obecnym w 150 krajach. Znaczącym rynkiem dla grupy Bosch jest także Polska. Wiodącym obszarem działalności firmy Bosch jest motoryzacja, a technika motoryzacyjna jest największym działem biznesowym grupy. Firma Bosch wniosła ogromny wkład w rozwój branży motoryzacyjnej i jest w tej dziedzinie światowym liderem innowacji. Bosch jest m.in. twórcą zapłonu iskrowego, systemów wtrysku paliwa, systemów ABS, ESP oraz bardzo wielu elementów technicznych znajdujących się w każdym współczesnym samochodzie. Bardzo ważnym elementem działalności koncernu Bosch w branży motoryzacyjnej jest międzynarodowa sieć serwisów samochodowych Bosch Service. Bosch Service to sieć ponad 15 tysięcy warsztatów w 150 krajach świata, gwarantujących najwyższy standard oferowanych usług i obsługujących wszystkie marki samochodowe. Serwisy Bosch za przystępną cenę oferują jakość i kompleksowość usług na poziomie porównywalnym do autoryzowanych stacji obsługi. W Polsce sieć Bosch Service działa od 1991 roku. Dynamicznie się rozwija i obejmuje niemal 300 serwisów na terenie całego kraju. Znaczna część z nich ma wdrożony system zarządzania jakością ISO. Warsztatom sieci stawiane są wysokie wymagania, a jednocześnie są one stale i intensywnie wspierane przez firmę Bosch. Każdy obiekt dysponuje odpowiednią infrastrukturą, zapewnia kompleksowy zakres usług oraz nowoczesne wyposażenie techniczne. Bosch Car Service to nowoczesny warsztat samochodowy obsługujący wszystkie marki, oferujący kompleksowe usługi w zakresie elektrotechniki i elektroniki samochodowej, diagnostyki silników benzynowych i wysokoprężnych, jak i napraw typowo mechanicznych. Ważnym atutem sieci są specjalistyczne urządzenia diagnostyczne marki Bosch. Umożliwiają one dostęp do dokumentacji technicznej wszystkich marek, zaawansowaną i sprawną diagnostykę oraz wykonanie przeglądów okresowych. Na podstawie obowiązujących w Unii Europejskiej i w Polsce regulacji GVO warsztaty sieci Bosch Service mogą zapewniać w zakresie usług płatnych obsługę samochodów także w okresie gwarancyjnym przy wykorzystaniu części spełniających definicję części oryginalnych. Przeglądy eksploatacyjne oraz naprawy bieżące i eksploatacyjne wykonywane są zgodnie z zaleceniami producentów samochodów w zakresie określanym w dokumentacji producenta oraz na podstawie dokumentacji technicznej Bosch EasyTronic zgodnej z wytycznymi producentów. Kolejnym elementem najnowocześniejszego wyposażenia technicznego serwisów Bosch są systemy laserowej diagnostyki geometrii kół.
W sieci Bosch Service przeprowadzić można diagnozę i naprawę układów hamulcowych oraz zaawansowaną diagnozę i naprawę systemów ABS, ASR, ESP czy SBC. Testy przeprowadzane są za pomocą urządzeń i oprogramowania Bosch. Klienci sieci Bosch wysoko cenią sobie także profesjonalny serwis układów klimatyzacji, a także kompleksowy serwis opon. Bosch należy do największych na świecie producentów części i akcesoriów samochodowych. Dzięki temu warsztaty sieci Bosch Service proponują klientom wysokiej jakości części zamienne. Bosch Diesel Centrum i Bosch Diesel Service to specjalistyczne warsztaty sieci Bosch Service diagnozujące i naprawiające systemy zasilania silników wysokoprężnych w samochodach osobowych, dostawczych, ciężarowych i autobusach. Są to jedyne serwisy w Polsce, które w sposób profesjonalny naprawiają wtryskiwacze i pompy Common Rail, pompowtryskiwacze, pompy typu VP29, 30, 44 oraz pompy wtryskowe i wtryskiwacze do systemów konwencjonalnych. Naprawiając system wtryskowy w serwisie Bosch Diesel Centrum lub Bosch Diesel Service, klient ma pewność wykonania rzetelnej usługi w oparciu o oryginalne części zamienne i technologię firmy Bosch, a przez to gwarancję poprawnej, ekonomicznej pracy silnika. Nieodzownym elementem funkcjonowania sieci serwisowej Bosch jest szeroka i aktualna wiedza techniczna pracowników warsztatowych. Przechodzą oni obowiązkowe i regularne szkolenia w Centrum Szkoleniowym Techniki Motoryzacyjnej Bosch w Warszawie. Szkolenia zapewniają pracownikom sieci Bosch najnowszą wiedzę dotyczącą techniki motoryzacyjnej, a w szczególności poznają rozwiązania technologiczne stosowane w nowych samochodach. Bosch jako światowy dostawca systemów i rozwiązań odpowiadających za pewność działania i bezpieczeństwo pojazdów zobowiązany jest również do utrzymywania sieci serwisowej Bosch Car Service na najwyższym poziomie. Firma Bosch szeroko wspiera swoich partnerów w rozwoju ich firm i jest bardzo dumna ze współpracy z nimi. Zapraszamy klientów indywidualnych i klientów flotowych do korzystania z sieci Bosch Car Service, a właścicieli warsztatów chcących długofalowo myśleć o rozwoju swoich firm zapraszamy do rozmów na temat autoryzacji Bosch Service. Bosch Service. Sieć warsztatów o najwyższym standardzie.